Witam, nagrywam dla helpay.org. W tym poradniku pokażę Ci, jak używać wirtualnego internetowego systemu pod nazwą EyeOs. Krok pierwszy. Wejdź w przeglądarkę internetową i wejdź na eyeos.org. I kliknij Try EyeOs Here. Wybierz system operacyjny, który chcesz używać. Jest to OS 1.x i OS 2.x. Ja polecam ten pierwszy. Teraz kliknij ten plusik nowy użytkownik. Wypełnij wszystkie dane i kliknij stwórz konto. Po stworzeniu konta możesz się zalogować na własny system operacyjny. Ja zostałem teraz zalogowany na własny system operacyjny. Możesz przesyłać na niego filmy, pliki, co tylko chcesz. Klikając w przycisk wyślij swoje pliki. W tym poradniku to na tyle. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam.